Współczesna moda na Halloween przywędrowała do Polski z krajów anglosaskich i w ostatnich latach rozwinęła się w imponującym tempie. Coraz więcej osób nie poprzestaje na klasycznym rzeźbieniu lampionów z dyni, lecz tworzy całe kompozycje dekoracyjne, zdobiąc nimi wejścia do domów, balkony, ogrody oraz wnętrza mieszkań. W Wielkiej Brytanii niemal co piąty dorosły decyduje się na sezonowe ozdoby, a wśród młodszych dorosłych ten odsetek przekracza 1/3. Podobny trend widać także w Polsce, gdzie dynie stały się symbolem jesieni, nie tylko Halloween. Jednak za ich urokiem kryje się poważny problem. Tysiące ton tych warzyw po kilku dniach trafia do śmietników, mimo że mogłyby stać się pożywnym posiłkiem. To nie tylko marnotrawstwo żywności, ale także ogromne obciążenie dla środowiska i dodatkowy czynnik pogłębiający skalę globalnych strat żywnościowych. Produkcja dyni w Polsce w ostatnich latach wzrosła niemal ośmiokrotnie, co najlepiej pokazuje, jak bardzo zmieniły się nasze przyzwyczajenia i gusta kulinarne. Jeszcze dekadę temu dynie były uprawiane na niewielką skalę, głównie przez rolników ekologicznych lub pasjonatów zdrowej żywności, a dziś zajmują tysiące hektarów pól, dostarczając setek tysięcy ton plonów rocznie. Polska stała się jednym z liderów wśród europejskich producentów dyni, wyprzedzając takie kraje jak Francja czy Hiszpania. Niestety, wraz ze wzrostem produkcji rośnie także ilość marnowanego surowca. Większość dyń kupowanych z myślą o dekoracjach nigdy nie trafia do kuchni, a po kilku dniach ekspozycji zaczyna gnić i trafia do śmieci. Niewielu ludzi wie, że rozkładające się dynie wytwarzają metan, gaz cieplarniany wielokrotnie silniejszy od dwutlenku węgla. Wyrzucanie dyni po Halloween wcale nie jest konieczne, ponieważ można nadać im drugie życie, wykorzystując je w sposób praktyczny i ekologiczny. Lekko uszkodzone dynie nadają się doskonale na paszę dla zwierząt gospodarskich, a te bardziej zniszczone można przetworzyć w biogazowniach, gdzie w procesie fermentacji beztlenowej powstaje energia cieplna i elektryczna. W wielu krajach zachodniej Europy funkcjonują już systemy odbioru odpadów dyniowych, które trafiają do kompostowni lub biogazowni. W Polsce podobne działania mogłyby znacząco ograniczyć marnowanie żywności. Trzeba pamiętać, że uprawa każdej dyni wymaga dużych ilości wody i energii, na wyprodukowanie 1 kg zużywa się nawet 250 litrów wody. Dlatego odpowiedzialne podejście do zakupów to nie tylko kwestia ekonomii, ale i troski o planetę. Skala marnowania żywności w Polsce jest alarmująca i dotyczy nie tylko dyni, ale całego systemu gospodarowania jedzeniem. Szacuje się, że rocznie w kraju powstaje ponad 4,5 miliona ton odpadów spożywczych, z czego najwięcej generują gospodarstwa domowe. Oznacza to, że to właśnie my, zwykli konsumenci, mamy największy wpływ na ograniczenie tych strat. Wyrzucając jedzenie, marnujemy nie tylko produkt, ale również wodę, energię i pracę ludzi, którzy go wytworzyli. Dlatego warto planować zakupy, przygotowywać posiłki z rozwagą i wykorzystywać wszystkie składniki, również te, które pierwotnie miały służyć tylko dekoracji. Dynia jest do tego idealna, można z niej przygotować zupy, ciasta, puree, risotto czy aromatyczne napoje. Łączy smak jesieni z dbałością o zdrowie i środowisko.
Dynia to warzywo niezwykle cenne pod względem odżywczym i zdrowotnym, a jej regularne spożywanie przynosi wiele korzyści. Jest lekkostrawna, niskokaloryczna i bogata w błonnik, witaminy A, C, E oraz minerały, takie jak potas, żelazo i magnez. 100 gramów dyni to zaledwie 30 kalorii, dlatego stanowi doskonały składnik diet odchudzających i oczyszczających. Beta-karoten zawarty w miąższu działa jak naturalny antyoksydant, który spowalnia procesy starzenia i wzmacnia odporność organizmu. Witamina C wspiera układ immunologiczny w sezonie jesienno-zimowym, a błonnik pomaga utrzymać prawidłowy poziom cukru i cholesterolu we krwi. Regularne spożywanie dyni pozytywnie wpływa na trawienie, daje uczucie sytości i wspiera pracę układu pokarmowego. Warto więc sięgać po nią nie tylko jesienią, lecz przez cały rok. Pestki dyni to kolejny skarb, o którym często zapominamy, a który ma ogromny potencjał zdrowotny. Są bogate w cynk, żelazo i nienasycone kwasy tłuszczowe omega-3, które wspierają odporność, poprawiają kondycję skóry i włosów oraz pomagają w utrzymaniu równowagi hormonalnej. Już garść pestek dziennie dostarcza cennych składników mineralnych i tłuszczów roślinnych, wspomagając koncentrację i dobre samopoczucie. To doskonały dodatek do owsianek, sałatek, pieczywa czy smoothie. Wyrzucając dynię po Halloween, tracimy więc nie tylko samo warzywo, ale też wartościowe nasiona, które mogłyby stać się elementem codziennej, zdrowej diety. Ich regularne spożywanie może poprawić nastrój, wspomóc serce i układ nerwowy. Wystarczy je wysuszyć lub uprażyć, by zyskać naturalny, odżywczy przysmak. Na całym świecie rośnie popularność ruchów i inicjatyw, które promują niemarnowanie jedzenia oraz wykorzystanie produktów w sposób zrównoważony. W Wielkiej Brytanii działa na przykład przedsiębiorstwo społeczne, które wytwarza piwo z resztek pieczywa i miąższu dyni, łącząc ochronę środowiska z innowacyjnym podejściem do biznesu. W Polsce również coraz więcej restauracji, kawiarni i gospodarstw ekologicznych sięga po dynię w swoich menu, doceniając jej wszechstronność i smak. To warzywo można piec, gotować, dusić, a nawet przerabiać na desery czy pasty kanapkowe. Pieczona dynia z przyprawami, cynamonem, tymiankiem czy chili staje się pysznym i rozgrzewającym dodatkiem do wielu potraw. Taka kreatywność w kuchni może być nie tylko smaczna, ale i ekologiczna. Problem marnowania żywności, w tym także dyni, jest jednym z największych wyzwań XXI wieku. Według szacunków ONZ i Komisji Europejskiej, co roku na świecie wyrzuca się nawet 1/3 całej produkcji żywności, czyli ponad miliard ton produktów spożywczych. To nie tylko strata pieniędzy, ale również ogromne obciążenie dla planety, ponieważ wraz z żywnością marnuje się woda, energia i praca milionów ludzi. W Polsce rocznie marnuje się około 4,7 miliona ton jedzenia, a największy udział mają w tym owoce i warzywa. Każdy z nas ma jednak realny wpływ na zmianę tej sytuacji. Wystarczy planować zakupy, unikać nadmiarowych zakupów i wykorzystywać resztki w kuchni. Dynia może być przykładem odpowiedzialności, ozdobą jesieni, która staje się zdrowym posiłkiem.
Świadomość ekologiczna zaczyna się od codziennych, pozornie drobnych wyborów, które w dłuższej perspektywie mają ogromne znaczenie. To, co wkładamy do koszyka, jak przechowujemy produkty i jak gospodarujemy resztkami, kształtuje nasz wpływ na środowisko. Dynia, dla wielu jedynie symbol Halloween, może stać się inspiracją do zmiany myślenia z przedmiotu dekoracyjnego w symbol odpowiedzialności i troski o planetę. Wystarczy odrobina wyobraźni, by jesienne świętowanie stało się okazją do promowania niemarnowania. Każda wykorzystana dynia to mniej odpadów i więcej zdrowia. Świadome decyzje kulinarne, szacunek dla żywności i proekologiczne nawyki mogą realnie wpłynąć na przyszłość naszej planety, czyniąc z niej miejsce bardziej przyjazne dla ludzi, zwierząt i natury.
Have you ever wondered what really keeps a Mercedes running like it did the day it first rolled out of the showroom? It's not just luxury engineering or precision craftsmanship, it's meticulous care. There's a reason your dashboard lights up with that subtle reminder for a B3 service. Most people see it as just another maintenance alert, but beneath that simple message lies the secret to your Mercedes longevity. You see, this service isn't a mere oil change, it's a ritual, a ceremony of precision, where every detail is inspected, adjusted, and perfected. Think of it as your car's annual health check, a moment where we, the mechanics, ensure that every heartbeat of that engine stays strong, steady, and ready for years to come. Skip it once, and you might not feel the difference today, but your car definitely will tomorrow. Now let's talk about what the B3 service truly is. It's more than just a checklist, it's an orchestration of mechanical harmony. The B3 combines Mercedes-Benz standard B maintenance procedures with unique additions tailored to your car's specific needs. It's about anticipating what your vehicle requires before it even asks for it. Over my 15 years of servicing these machines, I've seen what happens when people delay it: the smooth hum turns into a rough idle, the power dips, and the efficiency drops. But a properly done B3? That's when you feel your Mercedes wake up again, breathing effortlessly, purring like the engineering masterpiece it was built to be. The B3 service begins with replacing the air filter, a seemingly small task with enormous impact. The air filter is your engine's first line of defense. It keeps dust, debris, and contaminants from entering your combustion chambers. A clean filter ensures the engine breathes freely, allowing precise air-to-fuel ratios and optimal performance.